Zaczniemy, chciałem Wam pokazać, polecić sklep Ants Invasion, sklep z żywymi mrówkami w dobrych cenach. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam aktualizację wszystkich moich mrówek. Zaktualizujemy sobie je wszystkie, pokażę Wam, co się u nich zmieniło. PS, zmieniło się bardzo dużo. Sorry za te wszystkie dźwięki w tle. Nagrywam to na szybko. Teraz widzicie, mam kolonię Formica fusca w nowym gnieździe. Bardzo podobają mi się te mrówki i one są bardzo łatwe w hodowli. Mogę ją polecić nawet na pierwszą mrówkę. Bo są to bardzo łatwe mrówki w hodowli, jednocześnie wraz z dosyć szybkim rozwojem potomstwa naprawdę świetna, kapitalna taka alternatywa dla Lasius niger. Bardzo fajne mrówki, okropnie je lubię. Głównie pewnie dlatego, że przez jakiś czas myślałem, że to Formica cinerea jest, ale jednocześnie bardzo fajnie się te mrówki obserwuje. Aż tak złe nie są, jak się o nich mówi. Więc na pierwszą pozycję to jest idealne, jednak wielu ludzi powie, że to jest za duże gniazdo, tyle nie chcą się do próbówki przeprowadzić. Tutaj macie mój najnowszy nabytek wraz z Camponotus nicobarensis, Crematogaster scutellarius. Bardzo piękne mrówki. Królowa już ma pakiecik jaj i dwie larwy, które niedługo pewnie będą już poczwarkami. Te mrówki są na tyle piękne i na tyle uparte, że polubiłem je w sumie od samego początku z wyjątkiem przeprowadzki, bo ten upór to jednak bardzo mi przeszkodził. Ale na ogół te mrówki bywają często śmieszne, to się wcześniej miałem inną próbówkę, ale królowa wchodziła na kawałek korka i z niego spadała, więc temu stwierdziłem, że przeprowadzę je do takiej małej, żeby się dobrze czuły. I widzicie, poskutkowało. 3 dni temu do mnie doszły. Polecam. Tutaj macie z Messor barbarus. W marcu je kupiłem. Około 7 robotnicami. Ants Invasion dodał mi tam jeszcze 2 albo 3 majory i jednego super majora. Miesiąc te mrówki siedziały z tymi kilkoma jajeczkami, aczkolwiek teraz już są nowe pakiety jajeczek. Mrówki wystrzeliły z rozwojem, są już pierwsze własne robotnice, w sensie pierwsza. Tam w centrum kadru widzicie taką wielką robotnicę, to jest świeża, nowe poczwarki się już robią, larw jest dużo, bardzo polecam. Zauważyłem, że ogólnie mrówki Ants Invasion często mają dużą płodność, co się należą do tych bardziej płodnych, bo o tyle u niektórych sprzedawców te mrówki mają wręcz tendencję do bycia niepłodnym.
Ogólnie tak na rynku takim największym debiutem, najlepszymi mrówkami mogą się pochwalić Kraina Mrówek oraz Ants Invasion. Tak ogólnie. Widzicie, Messor to są piękne mrówki i warto je hodować. O tyle na początku lepiej kupić 5-10 robotnic co najmniej, by te mrówki wam nie popadały, bo królowe Messor barbarus mają często bardzo długie stagnacje. O tyle jeżeli mają już te 10, nawet 15 robotnic, to już idzie jak z płatka. Tutaj macie Camponotus nicobarensis, przeszły razem z Crematogaster scutellaris i ogólnie to są tak piękne mrówki. Się dziwię, czemu wszyscy chcą je kupować. I dziwi mnie też, czemu Ants Invasion tak je przecenił, w sensie taka przecena straszna jest, że inni robią 100, nawet 200 złotych, a Ants Invasion za praktycznie 60 złotych jest w stanie wam sprzedać taką kolonię królową albo dwie królowe. Tam już oczywiście dwie królowe to trochę drożej, ale musi jakoś się trzymać chłop. Tutaj macie Pheidole pallidula od Krainy Mrówek. A jeszcze kończąc o Ants Invasion, to naprawdę się dziwię, czemu chłop jeszcze nie zbankrutował, jak on w takich cenach takie fajne mrówki sprzedaje. Więc już przechodząc do tematu Pheidole pallidula, i sam już tu pierwsze, jest już tu pierwsza poczwarka Majora, który się wykluwał. Zaczynałem tą kolonię od mniej więcej 5 albo 10 robotnic, a teraz już jest 40 co najmniej robotnic. I naprawdę posiadają też już, nie będą posiadać niedługo już Majora. I poza tym jest tyle już poczwarek, że myślę, że w tym roku one do 100, jak nie 200 dobiją tak na spokojnie. Bardzo polecam te mrówki tak na początek. Jakbyście chcieli, tak na początek, to Camponotus nicobarensis i Lestylus niger, Formica fusca oraz często Messor barbarus to są takie naczelne. Teraz, sorry, że takie opóźnienie, się trochę zagadałem. Tutaj macie Camponotus niperda. To jest najbardziej anomalia w mojej hodowli. W sensie królowa jest napchana, a inne robotnice raczej nie. O tyle zawsze u mnie jest, że raczej robotnice są napchane do końca, a królowe raczej były. Temu właśnie też moja wcześniejsza kolonia upadła, bo robotnice raczej nie karmiły swojej matki. Niestety tak to się skończyło źle. Królowa już nie żyje, bo straciła ostatnią robotnicę. Zjadła larwy i wszystko, co jej zostało. I to wszystko zabrała do grobu. Natomiast ta kolonia ma już 8 robotnic, co najmniej 6 poczwarek i co najmniej 5 larw takich większych oraz 20 larw takich mniejszych i 10-20 jajeczek. Piękne mrówki. Ale o tyle, nie polecę ich na początek, bo byłem problematyczne z rozwojem. Tutaj jednak mamy, nie przechodzimy już do Myrmiki rubry, czyli mrówek, które jedzą tyle, ile wszystkie moje kolonie razem wzięte i mają potomstwa tyle, co albo 5 kolonii Messor barbarus, albo co gorsza, co lepsze, mniej więcej mają tyle potomstwa co Lasius niger, które też się pojawią, ale aczkolwiek te mrówki mają taką ilość potomstwa, że tylko Formica fusca mogła z nimi konkurować, gdy miały tam dużą, dużą ilość potomstwa, a teraz w sumie tylko Lasius niger może z nimi konkurować, bo też bardzo dobrze się u nich dzieje. Jednak formiki są jednak teraz już się wykluło, a Lasius przechodzi dalej. Natomiast Myrmika to jest naprawdę piękne mrówki. Więcej o nich powiem kiedyś. Tutaj widzicie Lasius niger, no czyli mrówki, które dostały bana na Facebooku. Nie wiem czemu, bo te mrówki są bardzo fajne, bardzo miłe, bardzo piękne. Ta kolonia dostała na początku około 30 poczwarek. No i to skutkowało tym, że po zimowaniu mrówki wystrzeliły tak właśnie. Już nie są w próbówce, bo nie były w stanie tam wytrzymać. Zresztą dlatego pewnie też królowa przez jakiś czas jaj nie wkładała, bo nie było już miejsca po prostu w próbówce i teraz już odpaliła się na maksa, włączyła w karabinek, wtoczyła się na swoją nową lokację i widzicie, jak to skutkowało. O tyle niektóre larwy są strasznie duże, więc trochę mnie trochę niepokoi, ale wiadomo. Natomiast ja się dzisiaj z wami żegnam. Z tej strony Bugs War. Na razie.